osiem trzy.
Pięć, sześć. Wybrałby pan maseczkę, poszedłby pan dalej.
Nie, proszę pana, pan nie zaczepiłby ludzi.
Proszę pana, taka jest moja praca, no co ja panu poradzę?
To nie jest pana praca. Za chwileczkę będę kazać panu strzelać, to będzie pan do mnie strzelał, bo taką ma pan pracę?
Proszę pana, no to jest wykroczenie.
To nie jest żadne wykroczenie, proszę pana. Wie pan, ile jest wyroków sądów, które to, co pan teraz robi, nazywają bezprawiem?
Nie wydziera się pan do mnie. Proszę pana, ale ja nie jestem sądem, ale ja nie jestem sądem, od tego są sądy.
Proszę pana, pytam się, czy od, od tego są sądy, żeby właśnie orzekały, że to, co pan robi, to jest bezprawie, krótko mówiąc.
No i dobrze. Ale co ja panu poradzę?
Proszę pana, to nie wykonuje się bezprawnych poleceń, proszę pana, to pan poradzi.
Ja z panem... Proszę pana, nie wydziera się pan do mnie.
Ja się nie wydzieram, ja po prostu z panem rozmawiam tak, żeby wszyscy słyszeli przy okazji dookoła, proszę pana.
Ja jest grzeczny, ale ja z panem grzecznie.
Ja wiem, co ja robię. Poza tym proszę mnie nie pouczać, czy jakim tonem mam do pana mówić.
No ale to nieładnie, proszę pana, ja z panem grzecznie rozmawiam, po co się pan do mnie wydziera?
Dobrze, proszę pana, mówię tak, żeby wszyscy wyraźnie słyszeli.
No i co to panu da?
Dużo, proszę pana.
No dobrze.
Takich wysyłają właśnie na... To was stresują, wy stresujecie nas, próbujecie nas stresować, ale to sami jesteście stresowani. Wiesz, wiesz, wiesz o tym?
Pana, nie wymachuje pan, nie wydziera się pan.
Wiesz o tym, że jesteś stresowany teraz i, i ulegasz?
Nie wydziera się. Gdzie pan mieszka? Gdzie pan mieszka?
Przemyślu.
Jest pan bezdomny? Mieszka pan w całej miejscowości?
Nie, proszę pana, nie jestem bezdomnym.
No to jakiś tam adres zamieszkania pan ma?
Słowackiego. Ma pan wszystko tam wpisane w tym kalkulatorku. Po PESEL-u pan powinien wiedzieć, tak?
Proszę pana, pytam pana, pan odpowiada. Ma pan taki obowiązek.
PESEL-u nie pokazało się jeszcze?
Proszę pana, ma pan taki obowiązek, pouczę pana.
Słowackiego.
Zgadza się. Pan gdzieś pracuje?
W internecie.
Własna działalność gospodarcza, tak?
Nie, proszę pana. A to nie jest pana historia, nie pana, nie jest własna działalność, ale nie będę panu teraz tłumaczył, jaka to jest działalność.
Proszę pana, artykuł sześćdziesiąty piąty Kodeksu Wykroczeń stanowi o tym, że ma pan obowiązek podania miejsca pracy.
Podałem panu, podałem panu miejsce pracy. W internecie pracuję.
W internecie pan pracuje, dobrze.
Tak. <clears throat> A półtora metra, proszę pana, to jest dystans społeczny.
Proszę pana, to nie obowiązek.
I teraz możemy rozmawiać. To jest dystans społeczny i w tym momencie, i w tym momencie rozmawiamy.
Pana, proszę pana, nie dotyczy to czynności służbowych, to jest raz.
Tak, półtora metra dystans społeczny.
Drugi raz. Nagrywa pan? Nagrywa pan?
Oczywiście, że tak.
Proszę pana, informuję, informuję, niech mnie pan słucha, informuję, że mój wizerunek jest prawnie chroniony.
Dystans społeczny. Półtora metra dystans społeczny. Pan wize, pana wizerunek jest zasłonięty w tej chwili maską.
Jeżeli, jeżeli pan opublikuje nagranie w internecie bez mojej...
Dobrze, proszę pana, to znajdziemy się w sądzie. I tak się znajdziemy w sądzie, proszę pana.
Dobrze, znajdziemy się w sądzie.
No, także spokojnie. Ja wiem, co ja robię.
Dobrze, proszę pana. W związku z tym, proszę pana, będzie do pana skierowany wniosek do sądu o ukaranie.
To wszystko?
To wszystko do widzenia.
Do widzenia. A przede wszystkim, czy zapytał ma pan, czy mam zwolnienie? Bo o tym zapomniałem właśnie.
Pytałem na początku.
Nie, nie pytał pan na pewno.
Pytał pan.
Nie, nie pytał.
Nagrywa pan, to na pewno na nagraniu się nagrało.
Nie, zaczepił mnie pan, zaczepił mnie pan.
Na pewno się nagrało, ma pan nagranie.
Zaczepił mnie pan i powiedział pan, że...
Nie będę z panem dyskutował. Ma pan zwolnienie czy nie?
No to oczywiście, że mam.
Ma pan tutaj zwolnienie?
Ale to, oczywiście, że mam, proszę pana.
No to proszę pokazać.
Od tego się zaczyna. Zaczyna się od tego, nie przedstawił mi się pan, nie powiedział, z jakiej jest pan jednostki i nie powiedział pan, jaki ma pan stopień.
Od tego zacząłem, proszę pana. Nagrało się, przecież się nagrywa, proszę pana. Proszę pana, oczywiście, że powiedziałem.
Od początku była taka rozmowa. Wie pan o tym doskonale, prawda?
Proszę pana, nagrało się, ma pan nagrywa, nagrywa pan, może pan złożyć skargę, proszę bardzo.
Proszę. Oczywiście, że złożę skargę, proszę pana. Półtora metra to jest dystans społeczny. Jeszcze raz panu pokażę. Od pana, który mi pan naruszył. sto pięćdziesiąt centymetrów, proszę pana. To jest dystans społeczny. I no, kolejny raz mi go pan naruszył. Do, nie, nad, dotknął mnie pan. Naruszył pan moją nietykalność.
Proszę pana, nie stosował się pan do poleceń, to jest co innego. No zresztą, proszę pana, nie wydziera się pan.
To nie było polecenie, to jest bezprawie. To, co pan robi, jest bezprawiem.
To zapraszam złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa na prokuratury, proszę pana.
Proszę pi... Oczywiście, że zrobię. Jak najbardziej. Jak najbardziej. I za niedopełnienie obowiązków również.
Ma pan do tego prawo.
No.
Bardzo dobrze.
Do zobaczenia.